Jesteśmy Młodzieżą Wszechpolską i prowadzimy corocznie 14 lutego akcję Kocham Polskę, która właśnie jest związana z promowaniem patriotyzmu i tegoroczną tematyką jest polska przyroda i dbanie o polską przyrodę. Młodzież Wszechpolska to jest organizacja nacjonalistyczna, jest organizacją formacyjną. Dzisiaj w dniu 14 lutego, w walentynki, wyszliśmy na starówkę i rozdajemy plakaty, które są związane z tematyką ekologiczną i tematyką polskiej przyrody. No jest ona związana między innymi z niską świadomością Polaków w dziedzinie ekologii. A my chcemy wpłynąć na to, żeby ludzie byli bardziej świadomi tego, jakie zagrożenia płyną z zaniedbania naszej polskiej przyrody. No, polska przyroda jest dobrem narodowym, o które my powinniśmy dbać, które dostaliśmy od przeszłych pokoleń. Musimy je pielęgnować, żeby potem też móc przekazać je kolejnym pokoleniom. Tego pod tytułem Kocham Polskę i w tym roku jest hasłem Kocham Polskę, dbam o polską przyrodę. I to właśnie plakat dla pana.
Dla mnie, tak?
Tak, proszę bardzo. <laughs> Miłego dnia. Świętego Walentego promujemy miłość do ojczyzny. Tegorocznym hasłem naszej kampanii jest Kocham Polskę, dbam o polską przyrodę. Dzień dobry. My Świętego Walentego promujemy miłość do ojczyzny i tegorocznym hasłem naszej kampanii jest Kocham Polskę, dbam o polską przyrodę. To plakat dla państwa. Proszę.